Ty masz wduszany czy podduszony?
Nie, nie.
Nie ręczny, tylko ten, wsteczny.
Wsteczny, kurwa, wduszany i na jedynkę, nie?
Nie wiem, czy to jest. Jakiś tam. No to śmieszne, kurwa.
Tam to.
No tam nic nie widać, kurwa, z tyłu. Ej, to najpierw. Ej, ale nic nie widzę, kurwa, w szybie.
A, wciśnij to gówno, kurwa.
Jakie gówno?
To jest kurwa pod ręką masz. Tam to takie czerwone tu zawali. Kurwa, nad radiem! Ej, nie wiesz, nie widzisz, kurwa, takiego symbolu mrożenia?
<laughs> Nie, Martin!
Jeb, kurwa, miałeś przy tym łapę. Kurwa, cymbale, to! Masz wtedy, kurwa, podgrzewanie tylni.
Ej, do Marka. No kurwa, ja nic nie widzę, chłopaki z tyłu, nie.
Ja pierdolę!
Zaraz się. Nic nie ma tam.
Tak kurwa, ten tunel w którą stronę mam jechać, bo nie wiem,
Uważaj, bo to jest taki śnieg, nie? W razie co do tyłu. A wycieraczki tylnej nie ma?
Ale zobacz. Żeby kurwa z tyłu nas kogoś nie jebnął, weź tam zobacz.
Nie ma nic.
Ze spokojem, możemy jechać.
Gdzie jedziemy tu?